Siemaneczko widzowie, z tej strony TomcioGaming i witajcie w najnowszym filmie na kanale z symulatora Supermarket, z naszej kochanej żabki, naszego sklepu. I dzisiaj będzie rozbudowa tam, w sensie taka rozbudowa, że na boki, albo rozbudowa taka, że po prostu dodamy nowe produkty, nowe licencje i tak dalej. I właśnie te nowe meble, bo tutaj widzę, że jest dwie półeczki, które tutaj za dużo towaru nie zmieszczą, a jak chcemy licencję kupywać, no to musi być dużo towaru i tutaj dokupiłem właśnie półeczkę. Zostało nam 349 dolarków i bierzemy tą półeczkę tutaj, tylko jak to się robiło, czekaj, przytrzymanie, okej. No i tam walamy do nas do środka. Gdzie my to położymy? Czekaj, rotate 45 stopni, rotate 45 stopni, dobra, mamy to. I gdzie my tutaj kładziemy ją? Tutaj może. To trzeba, o. Dobra, place, kładziemy ją, pyk. I mamy, dobra, na kolejne rzeczy. I tak, trzeba pownosić te towary tutaj, bo mamy mąkę, chyba nowy produkt. Nie, stary produkt, okej. I zrobimy troszkę przemeblowanie tutaj. W sensie takim, że... Dobra, niech się to wyprzeda, tutaj wrzucamy to. Że nam nie stało pod, kurde, pod drzwiami, żeby klienci nie wezwali jakieś BHP albo coś. Płatki kładziemy też tak samo tam. O, tutaj wrzucamy, pyk. Tutaj lecimy dalej. Co tu mamy? Znowu płatki? Czekajcie. Tak, płatki. Szkoda, że... Czekajcie, da się więcej? Nie, da się pojedynczo, okej. Szkoda, że się da pojedynczo tylko. Potem może jak skończymy tą serię, to może... O kurde, a tu mąka leży? A co tu się stanęło? Czemu tu mąka leży przy tym, przy śmietniku? Dobra, walamy to tu. Czekajcie, czemu? A, close, dobra. Czemu? Don't trade her. Czemu? Dziwne. Dobra, to wyłożymy to. I tak ktoś to... Ten, zaraz... Jak to się nazywa? Czy cena się zapisuje? Zapisuje się, dobra. I ktoś to zaraz kupi i tak. Dobra, bierzemy tutaj. Wywalamy. Szkoda, że nie dostajemy żadnych pieniędzy za recykling. Tutaj bierzemy oleje, 16 sztuk oleja. Olejów, sorki. Czemu? O, dobra. Czyli, że jak jestem blisko, to mogę wywalać, dobra. Kurde, w drzwi się nie mieszczę. Co ja taki gruby jestem, czy co? Że w drzwi się nie mieszczę? Co to ma być? Kurde, szkoda, że nie mogę na laptopie nagrywać dla was. Bo na razie, kurde, nie rozumiem tego nagrywania i bym musiał montować, a ja nie umiem montować w ogóle. Musiałbym wycinać i w ogóle. Oj, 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 smutne trochę. Biorę do spaghetti pastę. Mamy pastę, okej. Walamy to tutaj. Ja nie mogę. Co to za śmietnik jest? Szkoda, że tutaj nie da się zatrudniać pracowników. Szkoda, że się właśnie tutaj nie da zatrudniać nikogo.
Jakby się dało, to by było zarąbiście, widzowie, zarąbiście by było. 2 minus, nie wiem, co to znaczy. Dobra. Widzę, że da się malować tutaj. Mamy tutaj wszystko zaliczone, tak. Jest godzina, która szósta. A, dzień drugi, dobra. Rozpoczynamy. Open the door, open the sklep, the shop. Dobra. Wchodzimy tutaj za kasę i czekamy. Czekamy na klientów. Proszę, proszę, zapraszam do sklepu. Halo, o, idzie pan. Dzień dobry, proszę pana. Aha, pan bierze takie towary, okej. Olej, pastę i mąkę, dobra. A, jednak dwie pasty, okej. Okay. 23 dolarki, o, panie, dużo. Dobra, 26, 22 grosze, okej. Pyk, pyk. Proszę bardzo. Dzień dobry, proszę pana okularnika, pan whisky bierze, okej. 9,65. 65, kurde, klawiatura, działaj. Pyk. Zapraszam, o pani, dzień dobry, dzień dobry pani. 7,25, okej. Mamy kolejny ten level, okej. Nie, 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 nie dawać mi reklam. Dobra. O, pan ile tego whisky wziął, ja nie mogę. Alkoholu ile pan wziął. Dobra. To dobrze, że tyle wziął, to się przynajmniej dorobimy na tym panu. Troszkę. I okej, pyk, pani. Pani trochę się okryje, bo pani taka dziwnie ubrana trochę jest. 74. Kurde, jaka cena, taką to bym chciał. Co ja to wpisuję? 75. Proszę bardzo. A, 74. To co, nie mogłaś powiedzieć, pani, co? Jednego dolar, tego centa się nie chce płacić? 9,66, proszę bardzo. 65. No widzicie, widzowie, jak wyrywny jestem. Kurde, jaka kolejka się robi. Trzeba jakiegoś, kurde, tego zatrudnić, ale się nie da na razie. 18, 72, pyk. Zapraszam kolejnych. Towar się wyprzedaje, widzowie, zobaczcie, towar się wyprzedaje. Trzeba domawiać, kurde, dorabiać towaru, bo się wyprzedaje. Dobra. A czemu nie możecie kartą dawać? 75 groszy, dobra. O kurde, trochę za dużo. Dobra. Pani z kościoła wraca pewnie. Pani biznesmen, dobra. 3 dolarki, 10, pyk. O kurde, jaka kolejka się zrobiła. To co to za towar? A, płatki od tyłu, dobra. Pyk, pyk, 76. Lecimy dalej. Pan biznesmen, same oleje. Po co panu 6 olei, co? Po co panu? 36, 20, ale przynajmniej się dorobimy na to. Już prawie 700 zł, widzowie. O, kolejne oleje. Wyprzedają się towary. Kurde, trzeba zaraz iść dostawiać, bo tu mam dokupione.
Dobra. Kurde, szybciej, szybciej, szybciej trzeba. 48, 26, kurde. Wyprzedajemy tutaj sklep. O, dobra, już mamy tytuł tego odcinka, to może w następnym odcinku będziemy licencję kupywali. Więc tak, tutaj mamy 20, 10, dobra, pyk, proszę. Kurde, co tu się robi, co tu się odwala? 76, kurde, co ja zrobiłem? Tak nie, jak to się, tutaj, dobra. Pyk, dobra. Pani znowu, pani kolejny raz tutaj przyszła, okej. 17, okej. Pan tak nie luka, zaraz pana obsłużę. Proszę pana. Kurde, undo. Za dużo. Undo. Dobra. Już, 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 już. Spokojnie. 7 dolarków, 24 centy, pyk. Zaraz będziemy mieli szósty poziom sklepu. Pan. Taki dziwny pan, ale okej. Klient nasz pan, o. I jeszcze jeden, o, dobra. Kolejna pani. Pani też dużo towaru bierze. O, już mamy prawie 800 zł. Już prawie mamy prawie 900, okej. 70. I, dobra, undo. Dobra. I pan, nie, ostatni chyba klient na dzisiaj, dobra. 13, 70. Nie za dużo. Dobra, mamy to. Mamy koniec dnia, widzowie. Wyprzedani jesteśmy. Level tutaj, level, dobra. Wyprzedaliśmy się, widzowie. To zmiana planów. Tytuł będzie inny. Wyprzedaliśmy się tutaj, widzowie. Zostało trochę mąki, trochę oleju, okej. To nie za dobrze, widzowie, nie za dobrze. Tego. W następnym odcinku będziemy domawiali towar, będziemy do tego, jak to się nazywa, towarować sklep, okej. To do zobaczenia, widzowie, do następnego filmu. Cześć!